Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na premierę, ale jest to wznowienie zdrapki Kasa od Mikołaja. Zdrapeczka kosztuje 5 zł, jest typowo świąteczna, tak jak widać na załączonym obrazku, bardzo ładna, to znaczy te symbole są bardzo ładne, no świąteczne, ale wszystko co ze świętami nam się kojarzy, jest takie, no fajne, prawda? Cieszy oko. Pamiętam, z tego co pamiętam, poprzednia była chyba w kolorystyce czerwonej. Tym razem Lotto postawiło na inne kolory. No i dobrze, nie musi być wszystko czerwone, prawda? Ten tron mi się tutaj podoba, powiem Wam, przy tej choince. Siadasz, trzy worki kasy, no i święta, nie? I ktoś teraz powie, ale święta na tym nie polegają. No nie polegają, pewnie, że nie, ale święta to święta, jak sama nazwa wskazuje, trzeba świętować. W różny sposób można, również materialnie. Tym bardziej, że no, co tu dużo mówić, święta są bardzo skomercjalizowane. <laughs> Co tu możemy wygrać? 100 tysięcy. O, to mało. 100 tysięcy? Czy jak tam było w tych zdrapkach? Było 200 tysięcy za 5. A i lotto chyba tutaj skąpi trochę. 200 tysięcy zazwyczaj w zdrapkach za 5 zł. No, trochę jestem niepocieszona. Ale i tak ja nie wygrywam tych głównych, więc właściwie <laughs> nie powinno mieć to dla mnie znaczenia. Dobrze, kupiłam 5 zdrapek, zapłaciłam 25 zł. Zdrapka, metoda drapania tradycyjna. Szukam wygrywających liczb lub pliku kasy od Mikołaja. Zobaczymy, czy Mikołaj szczodry, czy nie. Szukam 1, 29, 17 i 14. A jest 11, 19, 27, 33, 21, 24, 16, 2, 30 i 15. No i tutaj pusto. Gdzie mamy kontrolne? O i R. Druga zdrapka.
Szukam 6, 26, 2 i 31. A jest 25, 9, 8, 24. Ajajaj. A nie, no dobrze. To nie są kontrolne. To znaczy to jest ten kod. O, jest. No dobra. Czyli to będzie o 16, 27, 30, 3 i 1. I tu mamy o 5 złotych. Od razu kod. Tajny kod. <clears throat> Tutaj jest jeszcze taki kod QR, to jest zagraj również na lotto.pl. <coughs> Trzeba sprawdzić. Trzecia zdrapka, szukam 25, 22, 23 i 7. A jest 31, 6, 33, 26, 4, 24, 12, 9, 27 i 21. Pusto. Niestety pusto. I ostatnia, nie, sorry, jeszcze dwie. Szukam 29, 16, 19 i 15. A jest 14, 18, 33, 6, 22, 27, 12, 17, 30 i 25. Niestety pusto.
I ostatnia zdrapka. 3, 15, 17 i 18. A jest 30. Jest wygrana. 15, 16, 4, 23, 19, 25, 13, 19 i 8. I powinno być O. I kodzik. Kochani, na 5 zdrapek, 3 puste, 2, a gdzie tutaj jest? Nie, to nie to. Pomyłka. To nie to. Te są puste. A dwie dają zwrot po 5 złotych. Tu jest piętnasteczka. I tu mam szóstkę. 10 złotych zwrotu łącznie. No 25 wydane, no to Mikołaj nie poszalał, no. Trochę skąpy jest, przyznam szczerze. Przecież idą święta, to powinno być na bogato, szczodrze, z rozmachem, a tu tak, no tak nie jest, Mikołaju. Panie Mikołaju, mam nadzieję, że jak będą się te święta zbliżać już coraz bardziej, to sypniesz groszem. Czego i Wam życzę, kochani. Pozdrawiam Was serdecznie. Zapraszam do następnego odcinka. Trzymajcie się. Pa!